Witajcie moi widzowie, jestem w Netto i właśnie chciałam Wam pokazać, z jakiej róży, to jest ta róża, wyhodowała moja babcia taki ogromny, ogromny krzak róży, właśnie z takiej, z takiej różyczki. I tutaj te róże kosztują, zobaczcie, jest teraz akcjon i takie róże kosztują niecałe sześć euro bez jednego centa. I tutaj anturie, widzicie, anturie oder Kala e, kosztują osiem euro i to są te tutaj takie. One mi się mniej podobają, ale one takie z takim sercem. Aha, bo teraz będzie Dzień Mamy w Niemczech i podejrzewam, że to jest z okazji Dnia Mamy. Geranien, Fuchsien, o te Fuchsien bardzo mi się podobają. I tak to wygląda. A tutaj są, o te mi się strasznie podobają, ale wiecie, do czego doszłam? Że trudniej jest nie kupić kwiata niż kupić. Bo kwiatki są na pewno naprawdę przepiękne, ale ja sobie zdaję sprawę, sprawę, że i to fuksjen jeden sześćdziesiąt centów. Tutaj macie, macie ceny, tak to wszystko wygląda, ale ja sobie zdaję sprawę, że ja wyjeżdżam i tymi kwiatami no nie będzie kto miał się zajmować. Jak jeszcze babcia żyła, to mogliśmy sobie pozwalać na różne kwiaty. Zresztą ona też sobie życzyła ogromną ilość kwiatów, ona kochała kwiaty. Natomiast teraz, no niestety nie możemy, ale idziemy tutaj do Netto, słuchajcie, bo w Netto też mają kwiaty. Mamy tutaj akcję w ogóle szampana, szampana akcję, w takich skrzynkach już nawet. Mum, ja bardzo lubię szampana, ale lubię szampana w towarzystwie. I tu chcę, tu mamy Haribo. Dobra, ale to do tematu. Zobaczcie, o tutaj mamy, co my tu mamy? Orchidee po dziesięć euro. I one są dosyć fajne. To znaczy tak, te nie za bardzo mi się podobają, ale te białe mi się bardzo podobają. Tylko mamy dwie ceny orchidei, widzicie? Tak i tak. Kalanchoe to są które? To są te. Te tutaj w różnych takich barwach i one kosztują niecałe trzy euro. I tu mamy nelken, czyli goździki, które ja też mam. Oto są te. Ja je mam. Myślałam, że to jest rozmaryn. I one kosztują, drogie są, pięć euro kosztują goździki.
Tutaj mamy takie jakieś coś podobnego do róż. I tutaj mamy w, w takich kielichach. Ja nie lubię takich rzeczy, absolutnie. To nie jest mój, mój styl. Tutaj mamy kwiatek taki pnący, tego typu. Nie wiem, jak on się nazywa. I tutaj mamy też takie pnące, takie większe. Ten, tego ma, to jest taki po polsku chyba Beniaminek. Ten tutaj ma ogromny Beniamin, moja siostra. No i oczywiście tulipany cięte. Ale ja tak rzadko ostatnio bywam w domu, że na razie nie mam na to czasu. Tutaj piękne te różyczki są. Śliczne są te kwiaty. Tulipany kosztują takie cięte pięć euro.
Unser Geschenkset für alle Mamas mit dem nachhaltigsten Kaffeesystem der Welt.
Och, zobaczcie, o to, to mam w domu i chcę, pokażę wam w domu, jak u mnie rośnie, a ja chcę wyprowadzić właśnie, żeby tak rosło.
Im Set dabei eine Coffee-Bee-Maschine, eine Packung Lindtpralinen und ein Strauß Rosen. Alles zusammen für nur zwanzig Euro.
I to jest, to się nazywa,
Registrier dich nach dem Kauf online und du erhältst einen zwanzig Euro Netto-App-Gutschein geschenkt.
to się nazywa szeflera.
Damit kostet dich das Set rechnerisch null Euro.
Drachenbaum, fikus, szeflera, juka, kalatea, monstera.
Zudem gibt es nur diese Woche zwanzig Prozent Rabatt auf die Coffee Balls.
To jest raczej szaflera, prawda? O to.
Nicht vergessen, Sonntag ist Muttertag.
I to mam w domu. To miałam w domu, ale <laughs> opadła mi. A właśnie będę miała dużo pracy z tą szeflerą, ale wam pokażę, o co mi chodzi z szeflerą. No i tak to się, tak to się przedstawia w netto. Te kwiatki są piękne, ale jakoś takie te kwiatki to mi tak pasują bardziej na cmentarz. Róże cięte też, tulipany. O, widzę, że teraz jest Angebot tutaj. Z tego ja płaciłam chyba w Edece za to siedem euro, a tutaj jest jakaś akcja. Nie wiem, czy tutaj jest jakaś cena tego. Chyba sześć euro teraz. No, także takie kwiatki. A jeszcze po drodze będę miała Baumarkt. Także idziemy z Netto, bo ja już zrobiłam swoje zakupy. I tak wygląda nasze Netto. Dobra, idą ludzie, więc nie będę tu pokazywała. I tak to wygląda. A ja przyjechałam sobie rowerkiem, bo ja mam Netto bardzo bliziutko, a tutaj są moje zakupy. Jadę do domu i pokażę wam, a po drodze pokażę wam jeszcze, pokażę wam jeszcze, e, co wam jeszcze pokażę? E, aha, kwiaty w, przy innym sklepie. Pozdrawiam.